Przyszedł czas na to, żeby zmodernizować, a w zasadzie wymienić naszą walcownię w Zawierciu. To jest najstarsze aktywo produkcyjne, jakie mamy w grupie. Ono może zdecydowanie więcej produkować.
Transakcja zrealizowana przez Grupę Santander we współpracy z KUKE dla naszego klienta Cognor S.A. jest pierwszą tego typu transakcją na polskim rynku, gdzie zastosowaliśmy nowe instrumenty wprowadzone w tym roku przez KUKE.
Nowe rozwiązanie KUKE jest innowacyjne i uważam, że zupełnie przełomowe, dlatego że dotychczas na rynku finansowym można próbować aplikować o finansowania w perspektywie kilku lat, powiedzmy 5 lat maksimum. Tymczasem to rozwiązanie, czyli to udzielenie gwarancji przez KUKE bankowi, który nas finansuje, pozwala temu bankowi udzielić finansowania dziesięcioletniego.
Same te gwarancje dla wsparcia inwestycji krajowych to jest nowatorskie. KUKE gwarantuje do 80% ekspozycji kredytowej. To jest wsparcie przede wszystkim dla banków i eksporterów po to, aby eksporter mógł zrealizować nową inwestycję w celu dokonywania późniejszego eksportu. KUKE udziela gwarancji bankowi, który z kolei udziela kredytu inwestorowi w kraju. Dzięki temu eksporter uzyskuje możliwości pozyskania większego kredytu i na dłuższe terminy eksporter może uzyskać pięciokrotnie wyższy kredyt, niż mógłby go uzyskać bez gwarancji.
W przypadku strukturyzowania transakcji wraz z KUKE bank jest odpowiedzialny za to, żeby przedstawić taki pomysł na użycie tych rozwiązań wspierających eksport podczas strukturyzowania swojego finansowania. Na dalszym etapie bank jest odpowiedzialny za przygotowanie umowy kredytu. Ten proces nie różni się jakoś szczególnie od standardowych procesów pozyskiwania finansowania, dlatego też jesteśmy w stanie zaadresować wszelkie potrzeby i oczekiwania naszych klientów.
Koncentrowaliśmy się na wsparciu eksportera w trakcie realizacji kontraktów eksportowych. Tymczasem teraz to wsparcie eksporter otrzymuje dużo wcześniej. I to nie tylko w postaci gwarancji dla kredytów na realizację samej inwestycji, ale również to są gwarancje dla kredytów na kapitał obrotowy dla eksportera.
Założenie tego projektu, jak również i podstawa wsparcia, jakie otrzymaliśmy z KUKE, jest taka, że przynajmniej 20% Przychodów związanych z tą inwestycją powinno być realizowane na eksport. U nas mamy około 30% przychodów eksportowych, a jestem przekonany, że po realizacji tej inwestycji zwiększy się skala naszej produkcji takich asortymentów właśnie, które są atrakcyjne na rynkach eksportowych, jeszcze bardziej wzrośnie.
Finansowanie ze wsparciem KUKE pozwala bankom na uatrakcyjnienie warunków finansowych. Dzięki zastosowaniu tego instrumentu możemy ograniczyć liczbę instytucji biorących udział w procesie przygotowania takiego finansowania, co po prostu skraca czas realizacji takiego przedsięwzięcia. Na pewno nie jest to ostatnia transakcja, jaką w tym schemacie chcemy realizować i mamy ambitne cele na nasze najbliższe lata.
Zainteresowanie, mogę powiedzieć, że przekroczyło nawet nasze oczekiwania. Mamy już w tej chwili w naszych planach i w naszych pracach kilka kolejnych transakcji. Część z nich jest już bardzo zaawansowana. Tych inwestycji, które są potencjalnym polem do wsparcia, pojawiło się już, można powiedzieć, że kilkanaście. To po stronie eksporterów. Natomiast po stronie banków do tej pory zawarliśmy kilka umów ramowych dotyczących obsługi gwarancyjnej w ramach tego rozwiązania.